Czek.
Uwaga.
O, teraz się nagrywa, dobra.
Cześć! O, za głośno było, bo ja słyszałem przester, kurde.
No dobra, walić to.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mike, a ze mną jest polski Mike i ze mną jest Hubson.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dzisiaj gramy w grę. I nie jest to Tomb Raider, tylko GTA i będziemy się ścigać na motorach. A <laughs> mieliśmy na samochodach, ale nieważne.
Jako że ja jestem profesjonalny w tą grę, to postawię na siebie 10 tysięcy, bo oni dwaj nie wygrają.
A to, że ja jestem nieprofesjonalny w tą grę, to po prostu was wszystkich ojadę, bitch.
Nie stać cię na
A ty się dobrze czujesz
Ale Hubon,
zakład słodki.
w tej bajce były smoki czy nie?
ja ci powiem. <laughs> Nie, w tej bajce był Hubson ubrany w różowe wdzianko, kuźwa.
O kurde, to jeszcze
Dokładnie.
<laughs>
lepiej.
Co to będzie? Co to będzie? Halo.
A kurde, zły strój sobie wybrałem.
Nie wiem, ale ta trasa już mi się podoba.
A teraz jest zajebiste.
Ej, no co wyście mnie tak wzięli na starcie, jak kurde.
Ej, ale to jest wyścig stworzony przez graczy, nie?
Nie, chyba nie.
A skąd go wziąłeś?
To jest... Tam z ulicy.
Elo. Elo, melo.
A, no to nie.
Ua. Ej, te nowe mapki są zarąbiste.
Aż mi się San Andreas Multiplayer przypomniał, bez
No.
No.
kitu.
Dokładnie. Te wszystkie serwery, nie?
Mhm,
Mi
Rampy z
wszystko.
się jakoś jeździ lepiej z pierwszej osoby, nie wiem jak wam.
kosmosu. O nie, fuck! Ej, czemu ten motor nie wyhamował? Halo.
A mi motorem z pierwszej osoby z kolei się nie jedzie za fajnie.
A! No ale
Mhm.
O!
zjebałem.
A to widzę, że już tam ten, że muszę poczekać.
<laughs> No weź poczekaj.
<laughs> Nie umiem, jadę
Weź Hubo, nie bądź taki.
O nie, radio.
najwolniej jak umiem. Jestem ciekawy, czy będzie świderek.
No bo ty masz inny motor i to jest nie Firepla.
Ale ja mam niestuningowany w ogóle. <laughs> No.
Serio?
Nie poniżaj nas.
Cicho, Hubon.
O, co to? Co to jest?
I w tym momencie mutujemy Hubsona.
<laughs> Nie!
<laughs> Wow, jakie tu są ognie, wow, cholera.
Robię backflipa.
Teraz będę musiał krzyczeć, żeby mnie wszyscy słyszeli.
Zrobiłem. O kurwa, nie!
Ty.
Co to jest za trasa?
Zjebałem.
Wow.
Jezus, ta mapa jest jakaś straszna.
Słabe lądowanie.
Fajna, podoba mi się. Im trudniejsza, tym lepsiejsza.
Fajna. Ale zaraz spadnę do wody, ty. Jezu, jak blisko. Tak blisko, jak Mike.
Fuck.
A tylko który?
Głupie ściany.
No Mike i... O Jezus Maria, oluj, o panie kochany. Ej,
Luju złoty,
O nie!
gdzie ty?
Nie!
co to jest?
Nie!
Co to jest za trasa?
A, też spadł, też spadł, też spadł, też spadł.
Nie! Trafiłem.
Wow!
No bo postanowiłem sobie glidować, bo ja jestem geniuszem w tej grze.
Co się... Ej, ale ja nie wiem, gdzie ja jestem, halo, bez kitu. Dobra, muszę się odrodzić, bo gdzieś spadłem.
Ej, co ja tutaj mam zrobić? Halo.
Aha, trzeba się cofnąć.
Zabić się.
Ej! No!
Trzeba się cofnąć.
To jest kurwa głupie, naprawdę.
Mhm.
Mi się to nie podoba, panowie.
To trasa jest trudna, kurde.
Janusze wyścigu.
Mi się to nie podoba.
Za trudne.
O, jestem drugi. Aż tak łatwo.
To mapa jest zbyt OP na nas.
<laughs> No.
Ej, dlaczego jestem ostatni?
O się!
A to są okrążenia w ogóle, ej.
Ej.
<laughs> My jeszcze jednego nie przejechali.
No.
O Boże.
<laughs>
<laughs>
Ja czuję, że będzie grubo.
No.
Hubson, weź się wyjeb gdzieś.
<laughs> No.
A już się raz wyjebałem.
No my już chyba po 3 razy, nie?
No ale to tylko raz.
<laughs>
Znaczy, no ja nie wiem w sumie. Na pewno raz na początku, potem... Aha, Facebooka nie wyciszyłem, fajnie.
Na pewno gdzieś się zaraz wywalę, bo ja nie znam tej trasy totalnie. Zresztą żadnej trasy nie mam.
No ja mam nadzieję.
O! Flipa se zrobię.
Ej, z samochodami tutaj by było ciężko, serio.
O, 50 RP. Nie, samochodami by było łatwiej, wręcz bym ci powiedział.
Nie, ale tu są te takie cienkie te dróżki i na tych zakrętach to by się dopiero wpadało.
No nie wiem. Jeszcze na kontaktowym.
Do wody, no.
Nie, niekoniecznie. Już jeździłem autami po takich...
Stary, grałeś kiedykolwiek takie wyścigi na 16 osób albo coś?
Aha. Mhm.
No. Jezu, no jaki jestem lamus po prostu w tą grę, nie wiem.
Nie.
Ja nie wiem.
No, wiesz, pierwszy krok to się przyznać.
No dokładnie, ja wolę się przyznać.
To już można odhaczyć.
Dostanę łapkę w górę na pocieszenie. Więc wiecie.
Zawsze coś.
Zawsze coś. O matko.
Dobra, muszę wyprzedzić Hubsona, nie ma opcji.
Już mi się silnik dławi, że tak powiem.
No na pewno, bo ja mam niestuningowany motor, ja jeżdżę wolniutko jak nie wiem.
A ty masz motor wyścigowy, ja mam bardziej crossowy.
No właśnie.
No to na terenie mnie powinieneś wziąć.
No kurwa mać. No i super. No i super. No halo, no i co ja mam teraz zrobić? Ej, panowie, pomóżcie mi.
Jechać do przodu.
Dokładnie.
Znaczy, jak się gdzieś wywalisz i nie możesz nic zrobić, to przytrzymujesz F.
Ale... Ta?
Mhm.
Teraz mi to mówisz?
Mhm.
<laughs>
<laughs> Spowalnia ten. Czekałem na odpowiednią okazję.
Na końcu wyścigu.
<laughs> Na koniec wyścigu.
Nie no, zrąbałem, dobra. To nie był mój wyścig.
Wiemy.
To nie był mój wyścig, ale ja po prostu się zrewanżuję.
Dobra. Ej, w sumie, jak się teraz nie wyjebie nigdzie, to mam szansę dogonić Hubsona.
Zawsze coś.
A ja jak się teraz nigdzie nie wyjebię, to mam szansę być ostatni. <laughs>
Nie no, ty masz to już zapisane.
Walka o ostatnie miejsce jest zacięta.
To. Ej, ale będę trzeci, będę na podium, będę trzeci.
Bóg już to zapisał na tablicę.
Nie żeby było nas trzech, nie.
Tak, no.
Tak naprawdę są ukryte motory i ich nie widać. A ja cały czas jestem trzeci. Boże, ale przypał, kurwa, nie, ja tego nie udostępnię.
<laughs>
No, ale i tak ja to wrzucę, wiesz?
<laughs>
<laughs>
I ja przy okazji.
Czyli wstyd mimo wszystko, cholera.
Tak.
Spokojnie, nie dam linku do kanału.
<laughs> Nie, no nie.
Ja dam nawet adnotację całą, taką na cały ekran.
<laughs> Jezu.
<laughs> No
<laughs>
<laughs>
kurwa, znowu.
Do tego pana z ostatniego miejsca. <laughs>
<laughs> Ej, sorry, ja nie jestem Rezi. Ja tutaj, kurde, nie mam crossa w domu, w garażu i ja nie potrafię się obsługiwać na takich rzeczach, więc no ja przepraszam bardzo. Szanowni państwo.
Enduro style i te sprawy.
Come on. O kurde. Jak ja
O, 50
No!
wyleciałem.
RP znowu.
Lądowałem na jednym kole, aż tak łatwo.
Hashtag zaraz was dogonię.
Hubson, ale ty miałeś się gdzieś wyjebać, ja ci tylko chcę przypomnieć tak grzecznie.
Ale ja nie umiem.
Ty nie mów, żeby Hubson, się wyjebał, bo za każdym razem jak mówisz, żeby Hubson się wyjebał, to ja się wypierdalam, <laughs>
Próbowałem.
No i dobrze, no.
więc nie mów tego.
No nie, no Hubson wygrał.
To ja od dzisiaj jestem Mike.
<laughs>
Ej, dobra, teraz pytanie, czy Majku kończy, czy nie?
No ciekawe, czy Majku skończy.
Ten długi Mike.
<laughs> No ciekawe.
Zobaczymy.
<laughs> Ale wiecie co?
A ty tu dopiero jesteś.
Hashtag pray for Majku.
Wiecie co?
Prej.
Nie ukończy, nie ukończy, nie ma opcji.
Powiem wam tak. Powiem wam tak.
Nagroda powoli od tyłu.
Ja wolę kończyć ostatni, niż kończyć pierwszy. I pozdro dla kumatych. <laughs>
Prawdziwy mężczyzna nigdy nie dochodzi pierwszy.
Dokładnie.
Ja byłem w środku, no to Hubson doszedł pierwszy.
Dlatego ja <laughs> no ja też byłem w środku.
<laughs>
Kurde.
Ale...
Do dupy ten wyścig, nie podoba mi się. <laughs> Ale przynajmniej nie skończyłem pierwszy. <clears throat>
Jest się czym szczycić, naprawdę.
To ja mogę się teraz Ja się mogę teraz pochlastać.
Widać, widać.
O.
O Boże.
Ale czym? Mydłem wpłynie?
Wasze dziewczyny powinny być zawiedzione <laughs> w tym momencie.
<laughs> Dziewczyna wyruchała chłopaków. Tyrus.
Boże, jak Hubson wygląda.
Tyrus.
O, ja wiem co wezmę.
Jak taka profesorka z matmy albo coś. Taka wkurzona całkiem.
Dobra, teraz masz.
Ej, wzięliście Tyrusa?
Nie, bo ja nawet nie wiem co to za auto.
Ja wziąłem RE. Dobra, ostatnio się trochę przejechałem na swoich zakładach, to teraz postawię 5 koła na Hubsona.
O, ja to zwycięstwa dam sobie ptaszek.
<laughs> Ja postawiłem 1000 na siebie.
Jolo.
Ej, dlaczego ja wziąłem ten samochód? Ja nie chciałem tego samochodu.
<laughs>
Ej!
A on jest dobry.
Ej, no ja...
<laughs> Co ty chcesz?
Ej, ale ja nie chciałem tego samochodu. No ja pier...
On jest dobry.
Kto wziął Banshee?
Ja.
Aha.
O, ale boosta dostałem.
No...
Nie, dziękuję.
Nie chciałem tego samochodu.
<laughs> Nie dziękuję.
Dlaczego ja mam zawsze takiego pecha, no?
Au.
Elo. O kur...
Elo? Elo?
Elo?
Aaaa!
Elo?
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 Elo.
Elo?
<laughs>
Elo?
O nie!
Ej, ale ja na Hubsona postawiłem hajs. To niedobrze.
Najgorsze.
Hubson, bierzemy go.
Dobra. Dobra. Tylko że ja mam Banshee.
No dobra, no to ja go wezmę, a ty mnie potem weźmiesz.
Ej, kurwa, co jest? Ej, dlaczego jestem trzeci?
Uprzedzisz.
Ej, ej, what the
Dlaczego ja nie wiem gdzie jadę? Halo.
Ale się wyjebał.
fuck? What the fuck?
Wleciałem gdzieś za mapę.
What the fuck?
What the fuck? Nie bądź jak Rezi, albo Blowek, albo ktoś tam jeszcze.
Ale ja chcę być tacy jak on.
Jak Blofek chcesz być?
Tak. Ej, fajna
Blofek.
Jak ten rak?
muzyka w radiu leciała.
Właśnie, czemu ja mam radio, no? Ja tu swój własny zajebisty soundtrack dodam.
I znowu jestem trzeci.
<laughs>
Ale chyba znowu wolę być trzeci niż Sami wiecie.
Gdzie ja jestem?
<laughs>
O matko, ale jestem daleko. Dobra, już przegrałem.
No jeszcze nie
Poczekać na ciebie.
<laughs> Nie!
mów hop.
<laughs>
Nie,
Nie mów hop,
O kurde, ale
nie czekaj.
bo ten.
ktoś tam leci fajnie.
Ja, to ja, to ja, to ja, to ja, a! O, nie, nie wyleciałem.
Ale z telemarkiem masz wylądować, pamiętaj.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Za telemarka są dodatkowe łapki w górę.
<laughs> Oh my god. To, a wy też tak macie, że wam tak kamera wariuje, jak robicie tą pętlę?
No.
No, dlatego tylko w EPP jadę na pętli.
No, lag, lag, lag.
Nie da się inaczej.
Nie! Laga miałem. Shit. No nie, serio tu? Jeszcze mnie zaraz Hubson wyprzedzi.
Ej, tu już jest Mike. O, ej.
Elo? <laughs>
Jezus Maria, nie widzę, gdzie jadę!
No ja też! Jezu, what the fuck?
What the fuck?
Ej, co się stało?
O, już widzę.
O kurde.
Dobra, już widzę.
Co ja zrobiłem, nie?
Co się stało? Ej, what the fuck? Nie.
Dobra, Majkowi już podziękujemy.
Ludzie z Rockstar mnie nie lubią, naprawdę. No i znowu!
<laughs>
A nie, dobra, teraz działa. Jezus.
Może zaraz go będziemy dublować.
<laughs>
<laughs> O, drugie okrążenie.
Kurwa, ja nie widzę, gdzie jadę, no i...
Ja wolniejsze auto wziąłem, kurde.
Super. A ja wziąłem czerwone i myślałem...
EE7B polecam. Zajebiste autko na wyścigi.
Mogłem sobie Grotti wziąć. O, pętla, nie!
No, no.
Tylko nie to, proszę. Wyląduj.
What the fuck is...
Dziękuję. O, bączek, o.
Pray for Hubson.
Pray for me. No
No nie,
No
nie, znowu pętla.
zostawił mnie.
zawsze, ja zawsze kończę ostatni.
No to dobrze.
<laughs> No wiesz, z jednej strony tak, ale no... Czasami też
Ja to...
Zależy
chciałbym pierwszy, no. Tak.
z której strony patrzeć, no.
No tak, no z jednej strony racja. No. Ale ja mam tak, że jak pierwszy skończę, to mi się już później nie chce, nie wiem jak wy. To ja dopiero drugie okrążenie jadę, ja pierniczę.
No co, to kończę. Jezu, a ja za...
Czyżbyś znowu miał nie ukończyć?
No co jest? Znowu nie ukończę, no.
Nie umiem tych pętli robić, nie umiem. Jezu, a to jest tyle tych pętli, że Jezus, już mi się kręci.
Uwierz mi, nie grałeś w takich spirali albo innych pętli stworzonych przez graczy.
No to przez graczy nie.
Tam była spirala, która miała z 2 km w górę i się ją jechało w kółko ciągle przez jakieś 40 sekund.
O Boże.
Boże.
Albo było 20 takich pętel z rzędu.
<laughs> Co?
No tak jak tutaj na wyścigu, to takich pętli było ze 20 na oko.
<laughs> Dać. O, będzie z telemarkiem. A, prawie.
No chyba nie.
Prawda, tego nie widziałem, ale już mogę ci powiedzieć, że nie było z telemarkiem. Bo ja jestem jasnowidzem.
Zobaczysz na nagraniu. Hashtag polski Mike. Driftem se wejdę.
Nie rób ze mnie hashtaga.
Dlaczego nie?
Dobra.
No to hashtag Hubson.
Dojadę do mety na wstecznym.
On się będzie popisywał teraz.
Tak. Bo mogę.
<laughs> No, i teraz czekamy tylko na Majka.
Szczerze wątpię, że to ukończy.
<laughs>
Mike, w którym miejscu jesteś?
A dopiero tam.
Ja wiem, gdzie jestem, dobra?
<laughs>
Ja wiem, gdzie ja jestem.
Aha, dobra.
Zaraz ukończę, spokojnie.
Masz 13 sekund.
Dobra, ty mi nie mów, ile ja mam.
<laughs>
Na wstecznym dojedź,
Ty mi nie mów, ile ja mam.
9, 8.
będzie szybciej.
<laughs>
5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year!
Zaparkuję? A, nie znam.
<laughs> Nie, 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 nie. Nie, smutne.
9, 9, 9, 9.
To jest kurwa smutne.
Zmudek.
Jaki Alvaro z niego, ty.
Żal i ból.
Masakra. Co się dzieje? Nie, nie, moim zdaniem to było słabe. Ja żądam dogrywki. Ja żądam dogrywki.
<laughs>
Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Teraz będzie cięcie. Teraz będzie cięcie i wy teraz dajecie mi wygrać, dobra?
Nie.
Nie. Kurwa, zapłacę wam.
Ile?
Ile chcesz?
1000 dolców.
Dobra. I to rzucam Hubsona.
Okej.
Ej, mamy takie same samochody, kur... God damn it.
Patrzcie na mój piękny samochód tutaj, męski.
Najlepszy.
I jeszcze ten klakson.
Tylko ja mam fabryczny klakson. Znowu jak się zaczyna, jestem pierwszy, a później za 15 sekund będę znowu ostatni.
Najlepszy klakson na świecie.
I to już do końca wyścigu.
O!
<laughs> Jak ten klakson się rozpędza.
<laughs> Słyszę z tyłu, nie?
<laughs> Jezu.
Jedzie ciężarówka z lodami.
Spoko, spoko, zaraz i tak będę ostatni.
Wow, co to jest? A takie coś.
Nie! Znowu na tym zakręcie wyleciałem.
I znowu Hubson, no.
Znowu ja. O.
Elo!
<laughs> Dzień dobry. <laughs> Sorry, mnie się tak nie da.
<laughs>
Ściany mnie lubią po prostu w tej grze.
Znowu mnie wyprzedzają. No co za... Ten samochód się nie nadaje na wyścigi, on jest
Elo?
Specjalnie zwolniłem, bo myślałem, że mnie
mało zwrotny.
Ta!
zepniesz.
O!
O, a propos, a propos, a propos!
O! O!
Bijcie się dalej, to was zaraz wszystkich wezmę tam z przodu.
Sropo, nie propo.
A grotto, a grotto.
Albo nie. A, się wyjebałem.
Kiepskie auto wziąłem na tą trasę.
Ja właśnie też, bo ja mam typowo pod asfalt, a tu to są jakieś pętle znowu, kurde.
To jest dużo zakrętów, a to auto się tak sobie, tak średnio sobie daje radę na zakrętach, no i musiałem wyłączyć radio, no i się wyjebałem, no.
Masakra.
O nie! Jest, dzięki.
Hubson, lecę po ciebie!
Nie! Zaraz odpalę klakson, to się skończy.
Lecę! <laughs>
No nie, no jakaś podruba mnie wygrywa. Znaczy, no jest druga, no.
Ha, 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 ha.
Ej, muszę sobie jakiś klakson z jumpscarem zamontować.
<laughs>
Ej, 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 prosto ma być, prosto ma być, prosto ma... Ale kurde, zadriftowałem.
A czemu nie krzywo?
No bo ja nie lubię na krzywo. No boli trochę. Nie wiem, czy próbowałeś. Ale zaraz wypadnę. Nie, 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 nie. God damn it. Nie dam się.
Wow, wow, ale fajna trasa. Polecam odpalić światła.
Ja mam cały czas chyba włączone.
Po co światła? Jest południe. Słoneczne, piękne.
Za chwilę tak nie będzie ciemno.
Jest piękna pogoda.
Cześć, ja sobie flipa zrobię, może się uda.
Ptaszki świerkają.
Ty, rób!
Hubson, Hubson!
Rób! Drifta sobie zrobiłem.
A, jest! Jest flip.
Hubson, bo ty się tam nie zatrzymałeś, się tam powinieneś zatrzymać. Weź się zatrzymaj szybko, <laughs> póki możesz.
Właśnie się na chwilę zatrzymałem.
A. God damn.
Ja se pojadę moim spokojnym tempem.
Zium.
Yep.
Dobra. Na boosta wlecę, czy nie? Nie.
Ten klakson jest piękny.
Przeleciałem nad boostem. O, fuck. Ała.
Jadę, Hubson, po ciebie, jadę.
Moje gardło.
No dobrze, zapraszam na herbatkę.
<laughs> God damn it.
Źle.
Nie, nie wziąłem boosta.
No ja też tam nie wziąłem, jak spadłem.
Dobra, walnę front flipa.
O, ja zrobiłem, kurde, drift.
Albo nie.
<laughs> Popełniam samobójstwo. Ups. Ups.
Just as planned.
Przypadek?
Nie sądzę. Nie chciał już nagrywać, wiesz, hejterzy go, kurde, już nie dali mu żyć i popełnił samobójstwo w GTA.
Tak było.
Tak było.
W sumie tą stroną jeszcze nie jechałem.
Masakra.
No i w ogóle tak trochę ten...
Ej, no, świetnie. Nie, daj łapkę w górę.
Tak trochę gdzie wy jesteście, bo was nie widzę.
Ja jestem...
Dobra, dobra. Jeszcze zobaczysz. W następnym
<laughs>
No ja wiem.
wyścigu.
Wiesz, kiedy zobaczysz mnie, jak będziesz wąchał moje spaliny, bijacz.
O! Gdzie jest
Ale mu
O,
mój klakson?
dowaliłem.
rek.
Ale mu dowaliłem.
O nie, tutaj tylko klakson mnie uszczęśliwi. O.
<laughs> Co się dzieje?
O, zwolnił.
Ej, nie, bo ja jeszcze tego nie ukończę, tak nie może być. Halo, halo.
Hahaha. Poczuj mój smutek.
<laughs> Zmutek.
Ej, ej, ja zaraz też nie ukończę <laughs> chyba.
O, ej, o nie, ja świateł nie mam.
What the fuck?
Bo w sumie do Majka... A nie, tracę 30 sekund, no to się wyrobię.
Ugh, no.
Nie, proszę, nie, nie w takiej chwili.
God damn it.
Wyrób!
Fuck sake.
Jest, dobra.
Hubson, skończyłeś już pierwszy? No.
Ożeż jebany.
Hubson skończył pierwszy znowu.
No to sobie teraz na was popatrzę.
Nie patrz na nas.
Patrz i zazdrość. Co to było?
Mike, weź się jeszcze raz wyjeb, to jeszcze będę miał drugie
To jest ten.
Nie, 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 nie.
miejsce, co?
Teraz nie. Nie mogę, przykro mi.
<laughs>
Muszę dotrzymać honoru tego odcinka i chociaż raz.
Chociaż raz ukończyć wyścig.
Chociaż raz ukończyć wyścig w tym odcinku. Ale to kurwa nie będzie jeszcze takie proste przed samą metą. A nie, myślałem, że się wyrobię, a się nie wyrąbałem.
Dobra, nakurwiam backflipa.
Skończyłem drugi, czyli tak jak powinienem. Także tak powinno być.
Ej, zrobiłem. Mogę nawet front flipa zrobić, ale zrobiłem backflipa, YOLO.
A.
<laughs> Nie, o
<laughs>
<laughs> Zrobiłeś to specjalnie.
nie.
Tak. Chciałem zrobić drifta, ale nie wyszło.
Dobra. Myślę, że mamy fajny odcinek i oczywiście dałem troszeczkę ciała, ale jeśli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, oczywiście nie musicie. Ja zapraszam was do kanałów chłopaków, które linki znajdziecie w opisie. No i chyba będziemy się żegnać, co nie? Miło było. Chyba. <laughs> Także
Zależy dla kogo.
Tak.
dla mnie nie za bardzo, chociaż pod koniec tak w miarę w miarę, ale no wiecie. Także trzymajcie się i do zobaczenia.
Elo, elo.
Cześć!
Yo.